Niektóre cechy też wychodzą w trakcie tej drogi i działania, no bo nawet z tym planem to ktoś może mieć jakieś po prostu chęci, chce coś zrobić, no ale akurat są takie cechy, a nie inne, takie rzeczy cię napotykają, a nie inne, że które na przykład wykluczają cię z danego treningu czy z jakichś tam ćwiczeń. Więc tu tak samo, jeżeli chodzi o inwestowanie, nie każdy może być jakimś turboinwestorem, ale każdy może inwestować w mniejszym lub większym stopniu. Moim zdaniem lepiej jest próbować robić swoje i być chociażby takim małym inwestorem, robić pewne rzeczy systematycznie, niż nie robić tego wcale. Bo większość osób tak naprawdę, jak patrząc na społeczeństwo, to nie robi tego. Teraz faktycznie zauważam, że po tak 5 latach, od 5 lat to się trochę w świadomości ludzi zmienia. Gdzieś wcześniej albo ja tego nie zauważałem, albo też to oczywiście było tak, że była taka przepaść między tymi ludźmi. Jak się pytałem kogoś, czy ktoś się interesuje jakimiś inwestycjami, czy czymś, to słyszałem na przykład odpowiedź, a po co, a dlaczego, a po co mi to potrzebne, a to i tamto. Pamiętajcie, że my też, jak już inwestujemy, robimy pewne rzeczy, ten proces jest w trakcie, no to my też żyjemy w takiej pewnej bańce, nie? I to też nie da się komuś narzucać tego, co ty aktualnie robisz, że to jest coś dobrego i jedyny dobry wybór dla kogoś. Tylko że jeżeli ktoś faktycznie się bardziej wgłębi w to wszystko i zainteresuje się samym inwestowaniem, samokształceniem i rozwojem osobistym, to to raczej przekonuje nas do tego, że to jest coś pozytywnego i dobrego.